Dzisiaj wymienimy sobie poduszkę pod skrzynią biegów. To jest DSG. Wymienimy ją na... O, tak ona wygląda. Pierwsze co, to trzeba będzie odkręcić tutaj jedna śrubka. Zdejmujemy plastik. Później tak. Zdejmujemy ten wężyk. Odpinamy kostkę od przepływomierza. Rozłączamy tutaj dolot powietrza z obudową filtra. Zdejmujemy obudowę. Obudowa zdjęta. Jak odkręcimy wszystko, odczepimy przewód, pociągamy i zdejmujemy. I teraz odłączamy akumulator dziesiątki. Tutaj obok trzynastka w tym miejscu. Jak ktoś ma jakieś bardziej wersję taką z więcej elektroniki, z typu start-stop i tak dalej, można sobie drugi akumulator, kable i założyć tutaj podtrzymanie, albo jak są takie specjalne do OBD kable, wkłada się do OBD i są wyjście na akumulator na plus minus na klemy, żeby było podtrzymanie dla sterownika silnika, żeby tam żadnych błędów nie powywalało. Ja tutaj mogę odpiąć, bo wiem, że tutaj nic się nie będzie działo złego. Akumulator wyjęty, teraz trzeba trzy śrubki na dziesiątce odkręcić, jedna, druga tutaj pod tym kablem i trzecia tam. Wyciągamy osłonę i już będziemy mieć dostęp do naszej poduszki. Akumulatora mamy już zdjętą <clears throat> i już widać tą część poduszki. Teraz tak, tutaj wystarczy nam podważyć troszkę te kable, tak żeby mieć dostęp do tych dwóch śrub tutaj, tutaj jedna i tutaj kolejna. Trzeba będzie lekko nagiąć. Teraz tak, podkładamy lewarek pod skrzynię biegów, żeby nam nie opadła skrzynia i żeby tam nic się nie pouszkadzało przeguby ani osłony przegubów. No i wtedy odkręcamy, luzujemy te śruby, odkręcamy najpierw z karoserii, później tutaj ze skrzyni. No i wyciągamy tą gumową, metalową poduszkę. Zobaczcie, auto, skrzynia jest podparta. Podłożyłem lewarek, podpompowałem, troszkę nam się przód wtedy podnosi, przód auta. No ale to tam nie ma znaczenia. Trzeba troszkę go podnieść tak z 10 cm do góry. No i wtedy odkręcamy na 18 te śruby i tu są szesnastki w tym miejscu, tu pod kablami. Już odkręcona i teraz wystarczy ją wyciągnąć.
Tą poduszkę. To jest jeszcze <clears throat> z tego co widać oryginalna. Już wam pokażę zaraz, jaki ona ma luz. Zobaczcie, ręką łapie. O. I właśnie jak jechałem i dohamowywałem, to czułem się i nagle mocny hamulec, wtedy było czuć takie uderzenie. Ja to czułem tak mniej więcej pod nogami kierowcy gdzieś w tych okolicach, a to po prostu szarpało skrzynią, uderzało w tą dolną poduszkę i tak było czuć po prostu, nie? Tak pracuje stara, zaraz porównamy nową. Jeszcze raz dla porównania. Zobaczcie. Leciutko, to nawet nie trzeba używać siły, a tutaj guma delikatnie tylko się ugina. Jeszcze może docisnę trochę i madło, to będzie coś widać więcej, ale no nie tak, nie pracuje tak lekko jak tą, to tak naprawdę można sobie o, tak o. Bardziej właśnie chodzi tak na boki i to było czuć przy właśnie hamowaniu. A tutaj nie ma zero luzów. Zakładamy tą nową, skręcamy wszystko i powinno być ciszą zamontowaną. Ja zawsze przykręcam sobie najpierw do karoserii, a później przyłapuję, ustawiam mniej więcej na równo i zawsze jak odkręcacie i przykręcacie, jak odkręcacie, to zawsze odkręcacie od brzegu, od brzegu i środkową na końcu. Jak przykręcacie, to najpierw pierwszą środkową, a później boczne. Z tego względu, że jak odkręcimy sobie po kolei na przykład tą, tą i tą i mamy podwieszony silnik albo na przykład na lewarku, albo na jakimś kołku ktoś robi pod domem gdzieś tam, to może nam polecieć w tamtą stronę. A tak to jakby zrzucamy go prosto na środku, a nie kosi nam po prostu tego, nie kosi nam skrzynia i silnik i nie leci ukosem, nie? Teraz wkładamy mocowanie, podstawa akumulatora, później akumulator, skręcamy akumulator i na końcu filtr powietrza. I to wszystko. Ok, wszystko poskładane, została tylko jazda próbna. I tak mi się wydaje, że teraz nie będzie już tego stuku, ale za to wydaje mi się, że będą bardziej odczuwalne wibracje spowodowane z uszkodzonych przegubów, ponieważ wydaje mi się, że to są dostały luzu przeguby i mogło to też wpłynąć na szybsze zużycie się tej podstawy, tej obudowy gumy.
Na pewno też czas 10 lat, 12 lat już ma ta guma, to jest oryginalna guma, także to też na pewno miało swój wpływ na to. No i styl pewnie jazdy też miał na to jakiś tam wpływ. Jak ktoś, tu jest skrzynia, tak jak mówiłem, DSG, pewnie jak ktoś robił kickdowny albo no, szybkie wyprzedzanie, właśnie kickdown albo mocne dohamowania, to pewnie ta guma też nie miała ta łapa skrzyni biegów też nie miała lekko. Dlatego pewnie tak się zużyło. Zobaczę, na pewno będę chciał wymienić tutaj i tak profilaktycznie, znaczy profilaktycznie. Wewnętrzne obydwa są praktycznie uszkodzone, czuć jak się jeździło, to przy takich niższych prędkościach i jak był zimny, czuć było takie delikatne na podłokietniku już wibracje. Zewnętrzne są ok, delikatne mają tylko luzy, ale chyba je wymienię, pokuszę się, żeby wymienić je w całe, w komplecie. <clears throat> Także taka szybka wymiana tak naprawdę zajmie Wam to, jak macie 18, 16, 10, kluczyk, 13, imbus 5 i lewarek, spokojnie w pół godzinki, no niech będzie nawet 45 minut się wyrobicie bez problemu, albo i szybciej nawet. Jak Wam się podobało, napiszcie, dajcie komentarz, lajka.